No hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Brain Story. No i co? Kontynuujemy od 20 levelu, zobaczymy, ile nam się dzisiaj uda zrobić. Znajdź gracza przeciwko game, znaczy przeciwko nim. No dobra, udało nam się wkopać. Nie chcieliśmy chowanego. O kurczaczki. A to jest już zrobione. Za dużo nie tłumaczyłem, no bo tutaj wiadomo było, że trzeba dopasować. No też bym... Where is the prince? No myślę, że prince, czyli książę, jest tutaj. Tak jest, udało się. And knock at the croaking. Aha, no dobra. What's happened? Czy ten pan z tym panem zdradzał panią? No dobrze, no tak bywa. Find the fake statue. O, znowu musimy umyć po prostu kogoś, żeby okazało się, że nie jest prawdziwy. No, znaczy nie jest prawdziwą statuą. Find surprise. No my zawsze wiemy, że jakieś dziwne... O! Jest pani jako prezent. I druga pani. Ej. Ale prezenty urodzinowe. No super. No nie wiem, <laughs> nie wiem. Tutaj te teksty tej gry no, są dziwne. Tinder. Find... A no super, fajny jesteś, Mikołaju. No, Mikołaj ma dobry gust, tak? O nie. O, udało nam się zniszczyć złodziei. Także dobrze my, brawo my. Pomóżmy im być razem. No, pomogliśmy, narysowaliśmy linię. O, to już jest 29. A on mógł nie przebiec. Passing bridge. Dobrze. Udało nam się naprawić most. Żeby w życiu to też było takie łatwe. Help Jinx. A to jest Jinx. Ej. To jest Jinx. Ale wciąż ta Jinx, no tak trochę nie Jinxowo. Właśnie, jaka jest wasza ulubiona postać z Przez przypadek tutaj odkryliśmy z Lola, bo moją na przykład jest Jinx i też czasem miałem o to pytanie. A przez przypadek tutaj udało nam się znaleźć dziewczynę. Jest dziewczyna i ona sobie uratowała sama się. Ej, Polska język, trudna język. Dzisiaj no przechodzę sam siebie. No ale jest też późno, jak to nagrywam. Ale mówię, 2 dni nie mieliście odcinka, no i lecimy z tym odcinkiem. Tutaj jest Joker. Tak jest, to było bardzo proste. Jeszcze myślę, że zrobimy do 40 levelu i będzie dobrze. Co tu jest? Te pomysły na grę są coraz dziwniejsze, ale jest spoko. Give her spa. No, udało nam się. Możemy pracować w salonie odnowy. Change her outfit. Nie wiem, zrobimy dłuższą suknię. A, no przez przypadek. No dobrze. Help to turtle win the race. No dobrze, no pomogliśmy, zdjęliśmy mu skorupę. No okej. To był rzeczywiście niespodziewany. Pomóż facetowi wygrać kamień, papier, nożyce. O kurczaki. No i ja się domyślam, w jaką grę będą grali po tym. Find Teemo. Mamy Teemo. <laughs> O i Darius. Tracking Tree. Dobrze. Ja mówię, będziemy robili takie sesje po 20 odcinków, znaczy po 20 poziomów i mam nadzieję, że wam to się podoba. Dawajcie odzew i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, papa, hej!